Ostatnio na filmiku dostałem informację, że brakuje mi rękawic, także teraz jestem przygotowany w rękawice taktyczne. No powiem Ci, troszkę są wyeksploatowane, no ale przeszły troszkę, 3 lata w wojsku, w WOcie. Teraz już po prostu rękawice z tego zostały, przydałyby się nowe, ale na nowe będzie jeszcze czas. Na razie to, co mam, to i tak lepsze niż nic. Dobra, idziemy, bo trochę jest tutaj trochę dziwnie, bo tak trochę ludzie chodzą dookoła, więc to zróbmy po prostu szybko. Jest tu jej aut, też nie wiem, czy stanąłem w odpowiednim miejscu tym samochodem, tak więc my idziemy, patrzymy, co tam jest i za mną. Naszym celem jest ta hala, ona jest ponoć opuszczona, przynajmniej na internetach pisało, że to jest hala opuszczona. Sprawdźmy, czy aby na pewno. Tak, tak, o. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy opuszczone, ale na pewno otwarte. To zajrzyjmy do środka. <laughs> Dobra. Kurczę. Wygląda no rzeczywiście na opuszczoną. Aczkolwiek spodziewałem się, że tu będą jakieś śmieci. A to powiem, że tutaj jest jakby posprzątane. Otwarte jest na oścież, natomiast nie ma tutaj nic, jakichś gradów. Możliwe, że ktoś tutaj nad tym czuwa, żeby tutaj nie było za... O!
Którego roku kalendarz?
No i gdzie tu widzisz kalendarz? To? To nie jest kalendarz. A tu jest jakiś kalendarz? Na ścianie wisi kalendarz z 2018 roku, czyli no nie jest aż tak bardzo stary.
Mnie wystraszył.
No, zobaczmy, co tutaj jest. No niesamowite. Przycisk subskrybuj. <laughs> Klikajcie. Tutaj jakiś taki standardowy regał z naklejkami, z jakichś tam soczków, jakieś flagi. Tutaj widać, że ktoś pewnie ochroniarz pił kubusia, bo to wygląda jak jakieś, nie wiem, stanowisko jakiegoś gościa, który kontrolował to. Nie mam pojęcia, do czego to służyło, ale w każdym razie to już jest w stanie surowym. Tu widać, że poodpadało to wszystko od sufitów. Tutaj jakaś tam drabina się zachowała. Czyli no tak, no opuszczone, aczkolwiek nie zamknięte, wszystkie tutaj drzwi były po prostu pootwierane. Zakaz palenia. No ale troszkę nie ma takich śmieci typu piw i tak dalej, czyli widać, że tutaj raczej nie siedzą i nie piją sobie, ale jest takie, o, dziadostwo. To jest, kurde, nawet ciężko stwierdzić, co to w ogóle jest. Jakieś,
Nie włókno mineralne, czy coś takiego?
kurczę.
Jakieś nowa, jakieś włóknina.
Taką wełną mineralną, coś takiego.
Tu jest wszędzie dużo kurzu, ale może coś ala błoto, nie wiem, może tutaj przecieka. Chociaż nie wiem, nie wiem. I tutaj drabina. Wchodził tam nie będę, bo i tak widać, że nie ma dokąd tam wejść. <laughs> Co, nie chcesz być na tym? Ale tylko po co mam tam wejść? Tak, żeby tak było fajnie, że przetestuję drabinę, czy żeby... Tylko pytanie, czy jest stabilna? Nie no, stabilna jest na pewno. Dobra, tyle. Na więcej mnie nie stać.
Niezłe.
<laughs> Ale patrz, tam rzeczywiście można by było dziś nawet jakaś tam platforma jest.
To czekaj, chwilę przerwy.
Czekaj, tam jeszcze oprócz tego magazynu są tak jakby, nie wiem, garaże tam widziałem. Obejdźmy to dookoła, zobaczmy, co te opuszczone miejsce ma do... O, jeszcze patrz, rura mnie teraz zaczęła zastanawiać, po co ta rura? I tam jest chyba jakiś wylot. Ty wiesz co? Mi się zdaje, że ta drabina jest po to, żeby tam ten wylot otworzyć i to może na dach, czy żeby wyjść. Żeby na przykład odśnieżyć dach w zimie, bo wiesz, chyba na takich magazynach nie może być po prostu dużo tego. Dobra, wyszliśmy jednymi drzwiami, wyjdziemy tymi drugimi. A czekaj, tutaj widzę pajęczynę, żeby nie wejść w pajęczynę. Dobra. I tak. Tak ta hala wygląda właśnie z zewnątrz. Są dwa wejścia, jednym my wyszli, drugim my weszli. <laughs> Ale obejdźmy ją dookoła. Zobaczmy, jak tam wygląda z drugiej strony. No, tu jest zarośnięte, ale widać z zewnątrz okna. No, z zewnątrz bardziej wygląda na opuszczone i przynajmniej z tej strony, bo tutaj widać, że tych krzaków jest pełno, nikt tych krzaków nie kontroluje. Okej, no i jest jeszcze jeden ciekawy element tego miejsca. Są tam jakieś tam składowiska z czymś. Na tych składowiskach możemy zobaczyć coś niecodziennego, powiedziałbym. Właśnie, co to jest w ogóle?
Budynek, bo tylko chyba na bok się wywalił.
Budynek?
No tak sam, nie widzisz, że tam daszek jest?
W sumie, no tak. To tak. Jesteśmy jakby... To jest jakby jakiś bok budynku. Albo to jest jakiś sprzęt tutaj. Chodźmy do tego daszka zobaczyć.
No rzeczywiście, to wygląda, jakby tu był dach.
No.
No.
Ale solidna konstrukcja ogólnie, a te teowniki to grube ogólnie połączone, spawane ze sobą.
No. Mamy tutaj właśnie kolejny jakby magazyn. To jest no jakiś zwykły blaszak. Widać, że on jest położony, jest bokiem. Tu mamy dach, tu mamy komin i tutaj tu jeszcze są jakieś tam otwory. Może da się nam z tej strony też podglądnąć.
Dziwni czemu taka mały budynek miał tak solidną konstrukcję strasznie.
Może tam było właśnie jakieś coś wymagającego właśnie. Tutaj, no, może jakieś zwierzę tu mieszkały kiedyś, albo dalej mieszkają, ale aktualnie nie ma nic. To jeszcze poglądajmy te śmieci, te grady. Pozgadujmy, co tam może być. Pytanie, co to za urządzenie jest?
Nie wiem, wygląda na puste w środku.
Puste w środku.
Jak coś do sypywania, wiesz.
Może tam coś wsypywali na przykład.
W ogóle drabina była do góry, tak samo jak tam.
Tak, tak. I pewnie też było... Czekaj, no tak, tak. Pewnie wyjście było na dach tak samo, żeby coś ewentualnie zrobić.
Mamy tam do środka? Tylko nie idź po blasze, tylko po tych, po...
Po ziemi.
Jak się nazywa?
Ziemia.
Nie, nie o to mi chodziło, że do środka będziesz wchodził, to nie idź po blasze, tylko po teownikach i tych ceownikach.
Nie, tam dalej nie będę wchodził, no bo chyba żeby było coś ciekawego bym zauważył, a to nie widzę nic takiego, co by było...
Ale patrz, tu była klatka schodowa i tam było jeszcze, patrz, drugie piętro, widzisz?
A to był to taki kawałek, nie? Taka platforma wysoka była, żeby pewnie, nie wiem...
A tu jakaś maszyna, to może maszynę obejrzymy tylko tamtą, co to była.
Maszyna jest bardziej warta oglądnięcia,
Jak jest tak solidna konstrukcja, to dziwne, że ten...
że się przewróciło.
Znaczy nie, to może było celowe, może nie celowe, ale chodzi, że ta maszyna musiała być ważna, skoro tak potężna konstrukcja.
Nie, no myślę, że to jakąś dużą moc może dawała, nie? Była dość... Raz może było też zabezpieczenie. Nie, tam głębiej może wchodził nie będę. Kamerzysta się dla was poświęca, żebyście mieli ujęcia z bardzo bliska. Docencie to łapką w górę w komentarzach.
Tu jakieś rolki były. Nie wiem, co to. Jakieś pneumatyczne, czy ten hydrauliczne coś.
Tutaj też widzę kawałek planteki.
Tu coś do podgrzewania chyba też.
Mnie w sumie też ciekawi mnie, czy to rzeczywiście Ktoś to wywalił specjalnie, tylko pytanie, po co miałby to specjalnie wywalać?
Nie wiem, a mi się wygląda, aby to jakieś grzewało jakieś kawałki folii, coś takiego plastiku.
To zauważ, że ta platforma, ta maszyna była na wysokości, jak była tam wysoko, nie? To może ona musiała być coś wysoko, może gdzieś tam coś było nisko, a ta maszyna...
Rolki były, to musiało coś iść przez tą maszynę, jakieś płótno, czy coś takiego, plastik, smoła, cokolwiek.
Maszyna to wiesz, to było dużo, dużo żelastwa, no to było ciężkie, dlatego tutaj takie konstrukcja też musiała być taka solidna.
Tylko jak to wyglądało, że nie rozumiem czegoś tu. Tutaj jest jakiś silnik elektryczny z tyłu. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale to wygląda, jakby coś chodziło między tymi rolkami, jakieś płótno czy jakiś...
<laughs> No na pewno coś tu wytwarzali albo przetwarzali. No i tam lepiej nie stawaj. <laughs>